Cześć, witajcie, widzimy się w stricte świątecznym odcinku, bo za niedługo będziemy musieli wybierać prezenty. W zasadzie większość z was pewnie już wybrała, ale właśnie ty jesteś tą osobą, która wpadła na ten odcinek, bo nie masz totalnie pomysłu, co kupić filmowcowi. Ja tobie się nie dziwię, bo jak nie siedzisz w tym, no to skąd masz wiedzieć, ale tak się składa, że ja siedzę sobie teraz, ale też siedzę w tym w miarę na bieżąco i wymyśliłem 5 takich prezentów na tak zwaną niską kieszeń? Chyba nie. Na każdą kieszeń, Szymonku, na każdą. Mały budżet, po prostu. Masz mały budżet, ale chcesz komuś zrobić taki stricte filmowy prezent. Ja jestem, ja uwielbiam praktyczne prezenty, więc będą tutaj same praktyczne prezenty. Zaczynamy, chodźcie. I zacznijmy od pierwszego prezentu. Jeżeli twój facet albo twoja baba, albo ktokolwiek ogląda kanał Filmujemy, to koniecznie musisz kupić mu czapkę Filmujemy. Uwaga, jest ich ograniczona ilość i prawdopodobnie w przyszłym roku nie będzie kontynuacji sprzedaży tych czapek, ale zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, więc masz teraz szansę wejść, żeby właśnie czapkę zdobyć dla swojego chłopaka i prawdopodobnie dotrze ona jeszcze do ciebie przed świętami. Będzie ona w fajnym opakowaniu z Filmujemy i z fajnymi rzeczami jeszcze w środku, więc zachęcam do zakupu. Limitowana ilość. Drugi prezent, który może sprawić człowiekowi, który zajmuje się filmem, to dowiedzieć się, jakimi mikrofonami on dysponuje, bo są różnego rodzaju, i zdobyć dla niego tak zwaną osłonę przeciwwiatrową, dead cata, tak to nazywamy. To jest taki włochate coś, które powoduje, że wiatr, który dociera nam do mikrofonu, jest rozbijany. I to właśnie to jest mikrofon, a to jest ta osłona, ten tak zwany kocur, bo tak go nazywamy, on jest taki fajny, milusi i wydaje fajne dźwięki ASMR. No właśnie. I jest to fajny pomysł, który musicie dopasować, co prawda, pod mikrofon, który ta dana osoba posiada, i dzięki temu nagrywając podczas jakichś takich wiatrowych pogód albo warunków nie będzie wpadał wiatr do tego mikrofonu i jakość dźwięku będzie lepsza. To jest taka rzecz, która jest opcjonalna zazwyczaj przy mikrofonach, czasem się ktoś na nią nie decyduje, więc może akurat w tą stronę. Skoro tło już mi zgasło, bo mi się skończyły baterie, a propos lampy właśnie <laughs> jesteśmy, to możecie kupić małą lampkę LEDową. To nie są jakieś duże pieniądze. Ja osobiście bardzo lubię lampki z Newella.
I też podlinkuję wam sprawdzony sklep, który te lampki sprzedaje, albo troszeczkę większe lampki, to są tak zwane panele LEDowe, również z Newella, one są zasilane bateriami, no zaraz usłyszycie trochę więcej. Lampki LEDowe są fajne, przyjemne, ponieważ taka mała lampka zawsze komuś uratuje tyłek, serio. Trochę większa może uratować komuś bardziej tyłek, ale to nie jest zależne. Na pewno każdy z filmowców ucieszy się z takiej dodatkowej malutkiej lampki i na pewno w fajny, kreatywny sposób ją wykorzysta. Generalnie pamiętamy o tym, że każda lampa posiada taką temperaturę barwową, czyli na chłopski rozum świeci w jakimś kolorze i tak naprawdę warto jest szukać w tych, które świecą, a najlepiej, które mają zmienną barwę, barwę światła. Podlinkuję wam te dwie lampy, obydwie lampy są fajne, bo mają zmienną temperaturę barwową i są już sprawdzone przeze mnie od kilku, kilku miesięcy i dają naprawdę radę. A jak mi się uda, to zagadam z Newellem, żeby wrzucili kod. Filmujemy. Jak wyświetla się teraz pode mną, to załatwiłem. No i słuchajcie, kolejna sprawa, czyli baterie albo akumulatory. Słuchajcie, jest tego szeroka masa. Linkuję w opisie te najpopularniejsze. Jeżeli osoba, którą chcecie obdarzyć prezencikiem, posiada jakiś aparat, to musimy właśnie zastanowić się i dowiedzieć się, jaki to jest model. Jak już macie model, to dopasujecie jemu zamiennik, a najlepiej oryginał. Oryginały trzymają bardzo fajnie i mocno. To są troszeczkę większe koszta. Są również inne zamienniki na rynku, warto jest poczytać o nich i pewnie znowu spotkacie się chociażby z Newellem. To nie jest jakieś lokowanie produktu, ja po prostu używam tych zamienników już od lat i inne osoby również z nich korzystają i to jest coś, co działa po prostu. Są też tak zwane Sony NPF, z którymi się spotkacie, to są duże takie baterie, jak widać, i one właśnie zazwyczaj pasują do lamp. Zawsze jak lampę wybieracie, to ona, jeżeli ma zasilanie bateryjne, tak zwane akcesoryjne, zewnętrzne, to jest napisany konkretny model albo seria baterii, które będą współpracowały z tą lampą, więc warto się upewnić, że ten akumulator na przykład będzie współpracował z lampą, nad którą się gdzieś tam zastanawiacie. Mówię też akumulatorki, ponieważ są takie baterie AA, tak zwane paluszki, i właśnie warto jest iść w stronę akumulatorków, bo możemy je ładować. Najpopularniejsze Eneloop, czarne, białe, świetne baterie, które fajnie działają długi, długi czas i naprawdę każdy będzie z nich zadowolony, a to jest fajna rzecz, w ogóle baterie, akumulatorki i takie rzeczy, bo tego nigdy za mało. I słuchajcie, ostatni tak zwany Magic Arm to jest takie ramię przegubowe. Tutaj możemy na przykład wkręcić sobie po jednej stronie aparat, a to na przykład wkręcić do statywu. Możemy tutaj właśnie zakręcić tą lampkę, którą zdobędziemy w bardzo łatwy sposób.
Proszę bardzo, tutaj jest tak zwany standard, taki gwint fotograficzny, 1/4, wkręcamy sobie, mamy tutaj po jednej stronie tego przegubu, a drugi na przykład sobie wkręcamy gdzieś tam na aparat, albo do głowicy, albo do klatki takiej, która otacza sprzęt osoby, którą chcesz obdarzyć tym prezentem. Nie, generalnie są różne długości, różne szerokości, różne rozpiętości, różna ilość przegubów. Jakbym miał tak rzucić gotową radę, jakość jest bardzo ważna, ponieważ ten przegub tutaj na dole, w tych niższych jakościowych produktach, w takich jakichś Chińczykach po prostu, szczerze mówiąc, lubi puszczać i on zawiesimy jakiś sprzęt i okazuje się, że on opada. No, wszyscy wiemy, że w naturze najgorzej jak coś opada, więc musimy postawić na konkretne, fajne rozwiązania, które są zazwyczaj troszeczkę droższe od tych najtańszych rzeczy. Długość, zależności, ale takie 15, 16, 17 i w górę wystarczają. Ten jest malutki, bo po prostu taki był mi potrzebny. On jest fajny, gdy na przykład wiecie, że ktoś ma monitor podglądowy, to takie ramię świetnie się mu sprawdzi, a gdy na przykład potrzebuje coś konkretnego, coś wielkiego, to te dłuższe ramiona. I też udźwig, tutaj starajmy się wybierać te opcje, które po prostu dźwigają więcej. No bo jak ktoś dźwiga więcej, to może też więcej. Proste. No i dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. Mam nadzieję, że zdążysz z tym wszystkim i wierzę głęboko, że sprawisz przyjemność tej drugiej osobie prezentem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, a z tobą może do zobaczenia za rok, bo pewnie nie interesujesz się jakoś super filmem, a za rok stwierdzisz, ej, taki gościu z brodą tutaj coś tam gadał, może i w następnym roku mi pomoże. Pomogę. Do zobaczenia.